Ten faul zapisał się w historii piłki nożnej. Za to zagranie ten zawodnik otrzymał żółtą kartkę, dostał drugą żółtą, przez co wyleciał z boiska. Siemano, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek. W dzisiejszym odcinku obejrzymy legendarne czerwone kartki w historii piłki nożnej. Zanim przejdziemy do oglądania, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu. W komentarzu napiszcie, który piłkarz Waszym zdaniem dostał najwięcej czerwonych kartek w historii piłki nożnej. Jak ja miałbym strzelać, to jest to Pepe. Sprawdzimy to w następnym filmie. I oczywiście kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A my teraz przechodzimy do oglądania. Zanim jednak przejdziemy do zobaczenia tych czerwonych kartek, to mam dla Was ofertę specjalną. Przygotowaliśmy dla Was super promocję z HyperX-em i Media Expert. Link do tej oferty specjalnej znajdziecie w opisie tego filmu. Jest to oferta skierowana specjalnie dla Was. Tak jak widzicie, ja mam tutaj no masę sprzętu od HyperX-a. Myszki, słuchawki, które służą mi do oglądania i grania, klawiaturka, monitor, laptop, więc cały asortyment. Zachęcam do korzystania. Jest to sprzęt najwyższej jakości, który sprawuje mi się naprawdę wyśmienicie. A teraz już przechodzimy do oglądania. Zakładam słuchaweczki i jedziemy z tym. Okej, dawaj. Oj, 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 oj. Co tutaj się wydarzyło? To była druga żółta, tak? Okej. O, ale się gościu cieszy. O nie, tak się nie robi. Oj, oj, oj. Spina. O nie, udawanie. Nawet go nie dotknął. Czy on za to wyleci? Nie róbcie mu tego. Czerwona kartka za to była. Przecież tam jeszcze liniowy stał obok. Niezłe jaja. Arda Turan? Oj, oj, oj. Arda Turan. Odpłynął. Czerwona kartka i do bazy. O Jezus. Co on tutaj wymyślił? Kto tutaj powinien dostać czerwoną? Ej, no nie, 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 ale głupota. Przecież on nawet go nie dotknął. Oj, czerwona. No to jest czerwona. John Terry wyleciał. No nie no, sto procent no. Kopnął go w plecy. Tak się nie robi. Ale idzie. To na czerwoną, a druga żółta. Oj.
<laughs> Jak mu pomachał. Bye bye, bro. Dobre, dobre. Oho, jakiś gościu wszedł. pięć sekund, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O Jezus. W czternastej sekundzie, piętnastej dostaje czerwoną kartkę za taki faul. Co za łeb. Mistrzostwo świata. Tutaj to ja nie wiem, co się wydarzyło. O, tutaj jest tata Haalanda. Oj, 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 oj. O Jezus Maria. Jak mu się wpierdzielił, na czerwoną to jest. Jeszcze mu coś dopowiedział. Nie fajne, nie fajne, niemiło. Co jest? O kurde, jakiego kopniaka mu sprzedał. Co on wymyślił? Bo on ze spodenki go złapał. Czerwona kartka, no. Ale mu odcięło styki. Gol ręką. Kto zastrzelał ręką? Scholes. I dostał za to żółtą, za co druga żółta i czerwona. Takiej rzeczy nie widziałem. Dobrze, co tutaj mamy? Przepychanka jakaś. Wjechał mu z baniaka. No czerwona, no. Zrobił mu Zidana. I jeszcze rzucił go piłką w głowę. Co za gościu, nie? Odklejka taka, że masakra. Aha. O! Mamy i polską ekstraklasę. Był V A R tam chyba i kazał mu wrócić. Anulował żółtą kartkę, dał bezpośrednią czerwoną wtedy. O Jezus! Naruszył go. I czerwona. O Jezus. Gościu sfaulował raz i wraca do obrony. Alex Lowe się nazywa. I drugi raz. Co za łeb. Chyba dostanie dwie żółte naraz.
Jedna żółta kartka za tamto, druga żółta za to. W konsekwencji czerwona. No nie, czegoś takiego nie, nie grali jeszcze. Czerwona za to? Mhm. Nieźle w niego wpadł. Żółta, żółta, czyli ta druga żółta i czerwona. I do bazy. Ale idzie. Kapnął się, że ma żółtą kartkę. Druga żółta i czerwona. Co za gościu. Oj. No było to głupie zagranie. Bez sensu. Bliżej miała do piłki. No i czerwona, no. Oj, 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 oj. No to się kończy czerwoną kartką. Nie ma tutaj żadnego usprawiedliwienia. To wymyślił. Oj! Ty James był faulowany w ogóle. Druga żółta i czerwona. Okej. Co tutaj się wydarzyło? Aha, stanął podczas wykonywania karnego. Zafejkował strzał. Okej, druga żółta. Co tam robią dwie piłki? A on z, pił- z piłką w ręce. No czerwona do bazy. Więc to były legendarne czerwone kartki w historii piłki nożnej. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie taki sam, sam przycisk, taki sam, taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmie, który pojawi się najprawdopodobniej już jutro, więc siemano.